Na ekranie Niemcy prowadzą 2-1, ale Czesi, którzy byli tutaj zdecydowanie mniejszym faworytem, jeśli tak można powiedzieć, można nawet dodać, że byli raczej skazani z góry na przegraną, spisują się świetnie i naprawdę niewiele, niewiele brakuje, żeby sprawili tę wielką niespodziankę. Jeśli by Petr Korbel, który za chwilę grać będzie z liderem światowej, to jest właśnie Korbel w klasyfikacji, najlepszym w tej chwili tenisistą globu Timo Bollem, sprawił niespodziankę, bylibyśmy jeszcze świadkami ostatniej gry. No ale Korbel, powiedzmy to tak, można oceniać jego szanse w granicach 30-40 góra procent. Timo Boll gra świetnie już od dłuższego czasu, już kolejny sezon jest w znakomitej dyspozycji. Ten młody, leworęczny zawodnik, który jako 17-latek grał na Torwarze w Warszawie w meczu Superligi i wtedy już było wiadomo, że to wielki, wielki talent. 8 marca skończył 22 lata. Będzie obok Samsonowa na pewno wielkim faworytem turnieju indywidualnego tych mistrzostw Europy. No niewykluczone, że spotkają się już jutro w finale drużynowym, jeśli oczywiście Niemcy wygrają, bo Czesi już, bo Białorusini już tam są i Samsonow nie jest wykluczone, że spotka się właśnie z Timo Bollem, dwaj najwięksi faworyci. Tymczasem Korbel, myślę, że po zwycięstwie nad Rozkopfem, w którym przegrywał 0-2, w tym meczu pokazał ogromny hart ducha, doświadczenie, rutynę. Wiele lat gry na wielu naprawdę największych imprezach świata, że musiał zdobyć sporo pewności siebie, uwierzyć w to, że i z Bollem będzie mógł wygrać. No ale łatwo mu to zwycięstwo na pewno nie przyjdzie. Boll jak na razie bez straty seta w tym turnieju. Z Grecją grał z Krangą, z tym słynnym Kalinikosem Krangą i w drugim spotkaniu w ćwierćfinale również nie przegrał seta w meczu z Jugosławią.
Bronił wspaniale już w tej pierwszej piłce Korbel, ale Boll jest znakomicie przygotowany, skoncentrowany od początku, od pierwszej piłki. Obydwaj rozpoczęli z wysokiego C. Będziemy na pewno świadkami wspaniałego widowiska. Tak, ten się ustawia, ma lekkość niebywałą gry i w stanie jest przewidzieć każdą sytuację, jaka zachodzi przy stole. Na razie nie może jeszcze złapać tego właściwego rytmu Korbel. 1-3. Czwarty punkt Niemca. Na razie niewiele wskazuje na to, że Korbel mógłby tutaj rozczarować Niemców nadzwyczajnym wynikiem 6-1 w tych krótkich setach. To kilka razy powtarzaliśmy, to już jest ogromna zaliczka, zwłaszcza gdy prowadzi lider światowego rankingu, najlepszy w tej chwili ping-pongista Timo Boll. No tak. Nie oglądamy jeszcze wielkiego widowiska, bo mecz jest zbyt jednostronny. Długa, ładna wymiana, bronił się Korbel, ale inicjatywa od początku należała do Timo Bolla. Kolejny wspaniały punkt Niemca. Przyznajmy obiektywnie, to jest w tej chwili wielka, nieprawdopodobna klasa. Nie może pomysłu żadnego znaleźć Korbel i na razie jest w stanie tylko obronić piłkę setową. 10-2 prowadzi Timo Boll w pierwszym secie.
I 11-2. Absolutna dominacja mistrza Europy aktualnego w singlu, w deblu, wicemistrza w drużynie, zdobywcę Pucharu Świata, zwycięzcę wielu międzynarodowych turniejów w ubiegłym roku, no a przede wszystkim lidera klasyfikacji światowej po długiej dominacji Chińczyków. Znów na pierwszym miejscu Europejczyk, właśnie on, 22-letni reprezentant Niemiec, zawodnik klubu Rebau Genner, Timo Boll. Niemcy spokojni. Ten punkt zdobyty przez Fejera Konnerta na pewno dodał wiele spokoju w ławce w boksie niemieckim, no bo przecież trudno nie wierzyć w zwycięstwo Timo Bolla. Na razie to wszystko potwierdza. Wielka przewaga, ogromna rutyna, chociaż jest przecież 10 lat młodszy od Korbela, ale to on tutaj sprawia wrażenie, jakby takich partii rozgrywał już setki i nic nie mogło go wybić z uderzenia. Timo Boll numer 1, Petr Korbel na tej europejskiej liście 19, na światowej 35. Doskonała gra w pojedynku z Roskopfem to jednak co innego niż spotkanie z Timo Bollem w tak w dodatku ważnym meczu w lidze. Korbel wygrywał już z Bollem, ale to jest zupełnie co innego.
Teraz troszkę agresywniej, troszkę aktywniej. Nie ma innego wyjścia, musi tak grać. Musi próbować zacząć pierwszy, łatwo to powiedzieć, kiedy ten serwis niezwykle trudny Niemca powoduje, że Korbel nawet wtedy jak ma szansę, nie bardzo może z tej szansy skorzystać, żeby rozpocząć akcję pierwszy. Do końca nie wiedział, w którą stronę zagra Niemiec. To jest wielka, wielka umiejętność potwierdzająca nieprawdopodobną klasę Timo Bolla. I jeszcze jeden punkt, 8-4 w drugim secie. 2-1 prowadzą Niemcy, 3 punkty potrzebują, żeby wygrać mecz i awansować do finału. No i sprawa wydaje się coraz, coraz bliższa szczęśliwego dla Niemców zakończenia. 9-4. Czech próbuje, tak jak mu tutaj podpowiadamy, atakować, no ale nie zorientował się, że ta piłka była bez rotacji. Wyrzucił ją za stół. 9-5. Troszkę jakby zdekoncentrowany przez chwilę Niemiec traci jeden punkt, ale błąd Czecha i już 4 piłki setowe. 10-6 prowadzi w drugim secie Timo Boll. Pierwsza obroniona, 10-7. 11-7. W drugim secie spojrzał tylko głęboko w oczy Czechowi Niemiec i zobaczył pewnie to samo co my, bezradność w grze z tak znakomicie dysponowanym Timo Bollem. Doprawdy niewielu zawodników na świecie miałoby szansę. Korbel na pewno raz jeszcze spróbuje. Przecież z Roskopfem też tak było, przegrywał 2-0, no ale to jest zupełnie inny ping-pongowy świat. Dzisiaj Roskopf, a Timo Boll.
Jeden set, potrzebują jeszcze jednego zwycięstwa w jednym secie Niemcy, żeby cieszyć się z awansu do finału Mistrzostw Europy. Teraz widzieli Państwo, jakżeż wspaniale do końca wytrzymał przeciwnika. Fantastyczny topspin z obydwu stron. Nie ma praktycznie żadnych słabych punktów Timo Boll. No, może coś tam się zmieni, może Korbel jeszcze raz się poderwie. I drugi punkt. Tak, jest już zrezygnowany, to widzimy w każdym momencie. Korbel nie widzi sposobu, nie ma, no co tu dużo mówić, różnica klasy widoczna. Walczy, stara się, ale tylko w tych momentach, kiedy jakby troszeczkę mniej skoncentrowany był Niemiec. Fantastycznie. Błyskawiczny forehand i już remis. Świetnie przygotowany jest do tych mistrzostw i zapewne tę formę utrzyma przez półtora miesiąca, kiedy to w Paryżu potykać się będzie z najlepszymi Chińczykami. Indywidualne Mistrzostwa Świata w połowie maja w Paryżu i tam Boll również będzie faworytem. 5-5, trzeci set, 2-0 prowadzi Timo Boll, 2-1 prowadzą Niemcy z Czechami, no bo to oni tu byli wielkim faworytem, a jutro, jeśli ten mecz potoczy się po ich myśli, jutro grać będą w finale z Białorusią.
Jeszcze 5 piłek, 6-6. Fantastyczna akcja, wspaniale gra Timo Boll, próbuje Korbel, no ale teraz widać, jaka jest różnica między 34-letnim Roskopfem a 22-letnim liderem światowego rankingu ping-pongistów Timo Bollem. 8-6, 3 piłki dzielą Niemców od finału. Timo Bolla od drugiego punktu. Czas dla Czecha. Próbuje, próbuje, szuka Korbel szansy, ale jest piekielnie trudno. Istvan Korpa spokojny. 3 punkty. Nie miał za dużo do powiedzenia swojemu zawodnikowi, no bo to jasne, że zawodnik klubu Rebaugener Timo Boll doskonale wie, co ma robić w tym pojedynku. A jednak gdzieś tam po kancie chyba nie było dokładnie widać, ale prawdopodobnie ta piłka dotknęła stołu. No i stąd taka radość Niemców. Tym razem słupek podtrzymujący siateczkę, 7-10. Piłka meczowa. Zwycięstwo Timo Bolla i zwycięstwo Niemców 3-1. Brawa dla Czechów za bardzo ambitną postawę. No ale byli tutaj, nie powiem, że skazani na porażkę, ale w bardzo trudnej sytuacji. Praktycznie 2 punkty w tym meczu dla Niemców były już przyznane przed grą, jeśli tak można powiedzieć, bo przecież ten Timo Boll jest tutaj po prostu znakomity. Fantastycznie grał z Cichakiem i z Korbelem. Nie przegrał jeszcze seta. Jest wspaniale, znakomicie przygotowany. Trzeci punkt.
Zdobył dla Niemców Zoltan Fejer-Konnerth po zwycięstwie nad Józefem Plachym. I w czwartym meczu Petr Korbel przegrał z Jörgiem Roskopfem, a my wrócimy do meczu Białoruś-Szwecja.